Witam serdecznie, tutaj Krzysztof Jarosław Warner, a to podcast Głębia Myśli. Dziś zapraszam Was w podróż w głąb jednego z najbardziej mrocznych i fascynujących umysłów XX wieku. Zajrzymy w czasy, gdy nie było jeszcze żadnego Stalina. Był tylko mały chłopiec z górskiego miasteczka Gori. Chłopiec, który dorastał w cieniu biedy, przemocy i modlitwy. To opowieść o dzieciństwie Józefa Stalina, o tym, jak kształtowały się jego emocje, relacje z rodzicami, pierwsze lęki i pierwsze marzenia. Bo zanim narodził się dyktator, był mały Soso, syn szewca i praczki. Dziecko zranione, ambitne, sprytne i niezwykle uparte. W tym odcinku przyjrzymy się właśnie tym latom, od narodzin do 10 roku życia, gdy wszystko dopiero się zaczynało. A więc zapraszam. 18 grudnia 1878 roku w górskim miasteczku Gori w Gruzji na świat przyszedł Józef Dżugaszwili, przyszły Józef Stalin. Był on trzecim dzieckiem Besariona Beso Dżugaszwiliego i Jakateriny Keke Geładze. Natomiast dwaj starsi bracia, Michał i Georgi, zmarli we wczesnym dzieciństwie, co głęboko dotknęło rodziców, zwłaszcza ojca. Utrata pierworodnego syna załamała Besariona i popchnęła go w sidła pijaństwa. Choć początkowo był szanowanym szewcem z własnym warsztatem, zatrudniającym nawet do 10 czeladników, stopniowo tracił renomę i klientów. Nie chciał szyć popularnych w mieście europejskich butów. Trzymał się tradycyjnego gruzińskiego obuwia. A rodzinne tragedie pogłębiały jego depresję i nałóg. Wkrótce interes podupadł, a w domu Dżugaszwilich zapanowała bieda. Rodzina musiała opuścić własny dom i tułać się po wynajmowanych kwaterach. W ciągu 10 lat zmieniali lokum aż 9 razy. Powiedzmy teraz coś o ojcu Stalina. Besarion był z zawodu szewcem. Początkowo odnosił sukcesy, lecz popadł w alkoholizm i skrajne ubóstwo, stając się coraz bardziej brutalny wobec rodziny. Wraz z postępującym piciem codziennością stały się awantury i przemoc. Beso często wracał pijany i wszczynał bójki, nie szczędząc pięści ani żonie, ani kilkuletniemu synowi. Mały Soso nieraz chował się pod łóżkiem przed rozwścieczonym ojcem. Zdarzały się dramatyczne sceny. Raz, broniąc matki, chłopiec chwycił nóż kuchenny i cisnął nim w ojca. Mimo dziecięcej odwagi nie był w stanie powstrzymać przemocy.
Besarion bił syna za drobiazgi. Świadkowie wspominali, że rzucił nim o ziemię tak mocno, iż chłopiec przez kilka dni oddawał mocz z krwią. Surowe lanie, choć w tamtej epoce było nierzadkie, w tym domu przerodziło się w stały, po prostu istny terror. A jaka była matka Stalina? Keke była drobna, ale miała za to ogromną siłę ducha. Religijna, uparta, twarda w codziennym zmaganiu z losem. Kiedy mąż zaczął pić i brutalnieć, stawała między nim a małym Soso, biorąc ciosy na siebie. W końcu po jednej z awantur spakowała kilka rzeczy i uciekła z dzieckiem. Schronienie znalazła u zaprzyjaźnionego duchownego ojca Christofora Czochowianiego. W jego domu chłopiec po raz pierwszy zetknął się z językiem rosyjskim, uczonym właśnie przez synów tego popa. Od tej chwili Keke była zdana wyłącznie na siebie. Utrzymywała się z ciężkiej pracy. Prała, sprzątała, szyła dla bogatszych rodzin w Gori. Każdy grosz odkładała na edukację syna. Choć żyli oni w biedzie, to natomiast mamie Stalina nie brakowało wiary. Co niedzielę prowadzała Soso do cerekwi, uczyła modlitw i posłuszeństwa wobec Boga. Była ona surowa, ale kochająca. Jej miłość łączyła dyscyplinę z taką czułością. Nie przeczuwała natomiast, że w chłopcu, którego uczy pokory, zrodzi się buntownik po prostu przeciw światu. Po wyprowadzce Keke z synem, Besarion stoczył się jeszcze bardziej. Stracił dom, warsztat i pracowników, a wkrótce zupełnie porzucił rodzinę. Od czasu do czasu przysyłał tylko drobne kwoty pieniędzy, ale praktycznie już nie uczestniczył w wychowaniu syna. Natomiast w Gori krążyły pogłoski, że to właśnie niewierność żony przyspieszyła rozpad rodziny. Niektórzy powątpiewali w ogóle, czy Soso był w ogóle biologicznym synem Besariona. Plotkowano, że Keke mogła mieć romans z zamożnym kupcem wina, Jakowem Ignatysiewilem, który był ojcem chrzestnym chłopca i w przyszłości również opłaci jego edukację. Natomiast inne plotki wskazywały na lokalnego oficera czy nawet wędrownego podróżnika. Choć prawdy nigdy nie ustalono, sam Stalin po latach niekiedy podsycał te pogłoski, jakby chcąc wyprzeć wspomnienie okrutnego ojca. Faktem jest, że Beso również słyszał te insynuacje i być może to jedna z przyczyn, dla których tak obcesowo traktował żonę, jak i syna.
Pijany wykrzykiwał, że Soso nie jest jego dzieckiem. Obrzucał Kekę wyzwiskami, awanturował się o honor. W końcu lokalne władze miały dość ekscesów Dżugaszwiliego. Pewnego razu Beso w pijackim szale zdemolował karczmę i rzucił się na interweniującego policjanta. Według innej wersji był to sam komendant posterunku. Za co został aresztowany, a po tym incydencie władze nakazały mu opuścić Gori. Więc około 1885 roku wyjechał do Tiflisu, dzisiejsze Tbilisi, czyli stolicy Gruzji, gdzie podjął pracę jako robotnik w fabryce obuwia. Jego kontakt z rodziną urwał się niemal wtedy całkowicie, a mały Soso został de facto już pozbawiony ojca w wieku około 6 lat. Mimo że i tak wcześniej się nim w ogóle nie zajmował. Odtąd całe brzemię utrzymania rodziny spoczęło właśnie na barkach Keke. Młoda wdowa, faktycznie samotna, ale formalnie nie była rozwiedziona, pracowała od świtu do nocy. Prała, sprzątała, szyła. Robiła wszystko, by zarobić parę rubli na jedzenie. Żyli oni bardzo skromnie, ale dzięki determinacji matki nigdy nie zaznali głodu. Wsparcie okazała gruzińska społeczność Gori. Przyjaciele i sąsiedzi wiedzieli o dramacie Keke i pomagali jak mogli. Znajomy kapłan dał im m.in. dach nad głową, a bogaci sąsiedzi zlecali pracę lub wspomagali finansowo. Natomiast lokalni dobrodzieje w przyszłości pomogą również opłacić naukę chłopca. Mimo napiętego budżetu, Keke dbała, aby jej syn chodził czysty i schludnie ubrany. Współcześni wspominali, że Soso był nawet najlepiej ubranym uczniem w swojej klasie. Matka potrafiła zdobyć dla niego porządne buty, jak i ubranie. Być może z datków lub państwowego stypendium. Dumna Gruzinka nie chciała, aby syn czuł się gorszy z powodu biedy. Paradoksalnie, kiedy zabrakło w domu ojca tyrana, dyscyplinę przejęła jego mama. Choć kochała syna nad życie, nie zamierzała go rozpieszczać. Gdy młody Józef rozrabiał lub okazywał nieposłuszeństwo, matka karała go chłostą. Wierzyła, że tylko twarde wychowanie uchroni go przed zejściem na złą drogę. Więc Soso wyrastał na krnąbrnego chłopca, z którego trudno było okiełznać energię. Keke biła go więc po rękach i nogach, żeby nauczyć dyscypliny, choć zawsze potem troskliwie opatrywała rany. Po latach już jako wszechwładny dyktator Stalin zapytał matkę, czemu biła go tak często w dzieciństwie. I Keke odparła wtedy, że stoickim spokojem, a czy to ci w ogóle jakoś zaszkodziło? I właśnie można powiedzieć, że ta wymiana zdań Przytoczona po latach przez świadka i innych świadków rzuca światło właśnie dzienne na takie surowe obyczaje tamtej epoki. No i właśnie w przekonaniu jego mamy twarde wychowanie wyszło synowi na dobre. No, wszak udało jej się zapewnić Stalinowi solidną edukację, jak i przyszłość, nie? Bo w końcu stał się kim się stał. No, a ona nigdy nie mogła po prostu o tym pomarzyć. A jaki był w ogóle Stalin jako dziecko? Więc mały Soso był dzieckiem raczej drobnej postury i wątłego zdrowia. W wieku 5 lat w roku 1884 omal nie umarł na ospę, która wybuchła w Gori. Wtedy Keke czule pielęgnowała synka w czasie wysokiej gorączki. Chłopiec przeżył chorobę, ale pozostały po niej pewne pamiątki na całe życie. Twarz pokryta bladymi bliznami po ospowych wyrostach. Sąsiedzi i rówieśnicy widzieli jego po prostu taką poranioną twarz. Niektóre dzieci podobno dokuczały mu z tego powodu, przeżywając go na przykład ospowaty, albo pryszczaty, albo dziurawy. Nie brakło jednak i takich, u których budził respekt, bo szybko bowiem okazało się, że Soso potrafił się bronić i nie daje sobą pomiatać. Mimo blizn nie był kozłem ofiarnym szkolnych kolegów, a wręcz przeciwnie, cieszył się szacunkiem na podwórku i nie ustępował rówieśnikom w psotach czy bójkach. Po latach jego dawni koledzy podkreślali, że choć wyglądał niepozornie, miał w sobie zadziorność i charyzmę przywódcy. W dzieciństwie doznał też innych urazów. Jako malec miał zrośnięte dwa palce u lewej stopy, drobną wadę, która nieco utrudniała mu chodzenie. Natomiast poważniejszy wypadek zdarzył się kilka lat później, już po 1888 roku. Po kilkunastoletniego Józefa potrącił wtedy przejeżdżający ten powóz i w wyniku tego zdarzenia Soso trafił na wiele miesięcy do szpitala, a jego lewa ręka pozostała częściowo niesprawna do końca życia i choć w naszym scenariuszu dzisiaj przekraczamy nieco ramy pierwszej dekady jego życia, to warto wspomnieć właśnie o tym wypadku, bo wpłynął on bardzo na młodego Stalina. Kalectwo ręki stało się właśnie źródłem kompleksów i przyszły Stalin starał się ukrywać je na zdjęciach i rzadko w ogóle o tym wspominał. Wszystkie właśnie te choroby i urazy przetrwał jednak dzięki opiece matki, bo mama z poświęceniem pielęgnowała syna w chorobach, jak i podczas całej jego takiej rekonwalescencji i okazywała mu wiele, wiele czułości, więc mały Soso od najmłodszych lat doświadczał zarówno bólu, słabości ciała, jak i kojącej troski bliskiej osoby.
A teraz skupmy się na tym, jak wyglądało dorastanie w Gori. Gori, w którym dorastał Józef, było typowym kaukaskim miasteczkiem tamtej epoki. Z jednej strony głęboko zanurzone w tradycji, a z drugiej targane biedą i społecznymi napięciami końca XIX wieku. Choć liczyło tylko kilkanaście tysięcy mieszkańców, tętniło życiem i było istnym tyglem kulturowym. Większość mieszkańców stanowili Gruzini, ale żyli tam również Ormianie, Persowie. A nad wszystkim czuwała administracja rosyjska. Na ulicach słychać było wiele języków, choć w szkołach i urzędach dominował rosyjski, język po prostu władzy z Petersburga. Społeczeństwo było biedne. Wielu mieszkańców stanowili właśnie prości rzemieślnicy, drobni kupcy i chłopi, których los zależał od kaprysów carskich urzędników. Dzieci od najmłodszych lat stykały się tutaj z surowością życia na kresach imperium właśnie, z taką nędzą, chorobami i przemocą, ale też z silnymi takimi więziami wspólnoty, jak i tradycją pomocy sąsiedzkiej. Na tym barwnym, lecz ciężkim tle społecznym nasz mały Stalin spędzał dnie, biegając boso po zakurzonych ulicach Gori. Kiedy nie pomagał matce, oddawał się on typowym chłopięcym zabawom tamtych czasów. Był niestety to jednak zawód dość brutalny. Gori słynęło w regionie z gwałtownych obyczajów. Walki na pięści i uliczne bijatyki stanowiły tu nieformalną tradycję. Odbywały się one nawet w swoiste festyny, podczas których urządzano masowe bójki mieszkańców dwóch części miasta. Według relacji w coroczne zapasy potrafili angażować się wszyscy, od kilku latków po starców, a lokalni popi, czyli kapłani, pełnili tutaj rolę rozjemców niczym sędziowie ringowi. W karczmach natomiast często wybuchały burdy, a honorowe pojedynki na pięści nie należały do jakichś tam rzadkości. W takim właśnie środowisku dorastał nasz przyszły wódz, więc jaka tam przemoc nie była po prostu dla niego wyjątkiem, lecz elementem codzienności. Jako dziecko Stalin szybko nauczył się zasad właśnie takiego ulicznego życia w Gori. Wraz z grupą rówieśników z sąsiedztwa stworzył on swoją własną paczkę, taki mały gang urwisów, który rywalizował z innymi bandami chłopaków z miasta.
Soso często przewodził kolegom w psotach, jak i starciach. Miał w sobie naturalną charyzmę, dzięki której nawet starsi koledzy go słuchali. Czas wolny spędzali oni na ulicach, bawiąc się w wojnę, wspinając na drzewa, czy urządzając takie bitwy na kamienie. Niestety częściej kończyło się to prawdziwymi bójkami niż niewinną zabawą. Więc młody Józef nieraz wracał do domu pobijany i we krwi. Były to właśnie te efekty tej walki z konkurencyjną grupą chłopaków o terytorium czy o jakieś tam różne honory. Co ciekawe, w tych młodocianych bitwach brali udział nie tylko najbiedniejsi, do ulicznych gangów dołączali nawet synowie z zamożnych rodzin. Sam Soso podobnie regularnie okładał się z pięściami z rówieśnikami wywodzącymi się właśnie z rodu książącego, na przykład synem księcia Eristawa. I właśnie Gori właśnie też było wtedy takim miastem, gdzie status społeczny tracił znaczenie, gdy w grę wchodziła taka chłopięca bójka. Wszyscy mogli skończyć z podbitym okiem, niezależnie od pochodzenia. Takie to było miasto. Podsumował właśnie po latach jeden ze znajomych Stalina z lat właśnie jego dziecinnych. Natomiast oprócz walk mały Soso lubił płatać figle, a czasem dość okrutne wręcz. Jego psoty nieraz balansowały na granicy poważnych wybryków. Pewnego razu wpadł na pomysł, by wrzucić do ognia naboje karabinowe wyciągnięte z wojskowego poligonu. I wtedy rozbawiony patrzył, jak wybuchające ładunki demolują stragan w sklepie i sieją popłoch wśród przechodniów. Innym razem przywiązał blaszany garnek do ogona ulubionej kotki sąsiadki. Przerażone zwierzę z brzękiem pognało wtedy przez całe podwórko, a nasz młody Józef pokładał się ze śmiechu. Te właśnie okrutne żarty wskazują, że już w dzieciństwie ujawniała się u niego pewna znieczulica na cudze cierpienie. Cecha, która w przyszłości stanie się jednym z jego niestety najbardziej przerażających atrybutów. W roku 1888 nadeszła wielka szansa, która odmieniła życie Soso. Jego matka od dawna pragnęła posłać go do szkoły. Żadnemu z członków ich rodziny wcześniej się to nie udało. Edukacja była wówczas przywilejem nielicznych, zwłaszcza na prowincji i szczególnie dla synów pochodzących z biednych, nieznaczących rodzin. Jednak Keke była zdeterminowana. Chciała wyrwać syna z zaklętego kręgu nędzy i niewykształcenia. Dzięki pomocy ojca Christofora Czochowianiego dopięła swego. Proboszcz użył swoich wpływów, aby zapisać Józefa do miejscowej szkoły cerkiewnej.
przeznaczonej głównie dla dzieci duchownych. Udało się to nie bez jakiegoś tam fortelu. Chłopca przedstawiono władzom szkoły jako syna diakona, co otworzyło mu drzwi do edukacji. Dziesięcioletni wówczas Soso rozpoczął naukę w jednoklasowej szkole cerkiewno-parafialnej w Gori pod koniec 1888 roku. Pierwszego dnia szkoły Keke odprowadziła syna pod drzwi klasy. Była pełna obaw, czy poradzi on sobie wśród dzieci, popów i urzędników. Ale jednocześnie pękała z dumy, widząc Soso w odświętnym ubraniu i wyczyszczonych butach. Dzięki życzeniom matki i wsparciu przyjaciół rodziny, chłopiec był dobrze wyposażony. Miał podręcznik, kałamarz i własne buty. Podczas gdy niektóre inne dzieci przychodziły boso. Nauczyciele szybko dostrzegli, że nasz młody Józef wyróżnia się na tle rówieśników intelektem. Okazał się bystrym, pilnym uczniem. Mimo że w domu mówił po gruzińsku, dzięki lekcjom u Czochowianich, przepraszam za mój błąd językowy i za inne również, bo nie umiem za bardzo tych nazw rosyjskich wymawiać, to już znał on rosyjski. Na tyle, że bez trudu uczestniczył w zajęciach prowadzonych w tym języku. Według świadectw szkolnych Soso radził sobie znakomicie z nauką. Był zawsze w czołówce klasy. Szczególnie dobrze szły mu przedmioty humanistyczne, język rosyjski, literatura i pisanie. Lubił czytać i chętnie pochłaniał książki, które były dostępne w szkolnej bibliotece. Uczęszczał on także na lekcje śpiewu cerkiewnego, bo miał on ładny, silny głos i został właśnie przyjęty do chóru kościelnego. Śpiewał w cerkwi podczas nabożeństw, a nawet dorabiał sobie, śpiewając psalmy na lokalnych weselach. Nauczyciel rysunku zwrócił uwagę również na talenty plastyczne chłopca. Jego rysunki i malunki wyróżniały się starannością. Soso lubił też występy teatralne organizowane w szkole. Z zapałem brał udział w przedstawieniach religijnych, odgrywając małe role. Jednym z ulubionych zajęć młodego Józefa stało się pisanie wierszy. Już jako nastolatek zaczął próbować sił w poezji. Oczywiście po gruzińsku. Inspirowało go piękno właśnie takiej kaukaskiej przyrody, opowieści ludowe oraz wątki patriotyczne. Zaczytywał się w utworach znanego gruzińskiego poety i działacza narodowego Rafaela Erstiewiego. Pod jego wpływem młody Soso pisał wiersze pełne romantycznych obrazów Kaukazu i miłości do ojczyzny.
Kilka z tych młodzieńczych utworów doczekało się nawet publikacji w lokalnej prasie. Parę lat później podpisanych pseudonimem Soselo, choć poezja ta była dość naiwnie romantyczna, znawcy stwierdzili, że miała sobie już urok i nieco talentu. Jest to właśnie taki dość ciekawy epizod wczesnej takiej biografii Stalina, bo pokazuje, że nie zawsze jawi się on jako taki ponury rewolucjonista, że był też wrażliwym nastolatkiem z głową pełną wierszy. W szkolnej ławie Soso był prymusem, ale poza nią wciąż pozostawał psotnikiem. Jeden z kolegów ze szkoły wspominał go jako najlepszego ucznia, ale i największego rozrabiakę w klasie. Faktycznie młody Stalin potrafił w jednej chwili zaimponować nauczycielom celującą odpowiedzią z katechizmu, by zarazem wyciąć kolegom jakiś niewybredny, brutalny żart. Więc on miał takie dwie twarze. Pilnego ucznia i ulicznego łobuza. Ta mieszanka cech sprawiała, że nauczyciele mieli z nim niemały taki kłopot, nie? Bo nie sposób go było nie lubić za bystrość, ale też trudno znieść było jego niektóre wybryki. Mimo tego całego jego charakteru, Keke była z niego bardzo dumna, bo przez lata ciężko jego mama właśnie pracowała, by umożliwić mu naukę, wierząc, że zapewni mu ona lepszą przyszłość. Marzyła w końcu, że Józef zostanie kiedyś duchownym, nie? Poważanym jakimś kapłanem lub nawet biskupem. Chłopiec chłonął w sumie wiedzą religijną i wydawało się, że faktycznie podąża tą drogą. Bo w 1894 roku, po ukończeniu szkoły w Gori z wyróżnieniem, Soso otrzymał stypendium do prawosławnego seminarium duchowego w Tiflisie. No ale jest to akurat wydarzenie, które wybiega trochę poza ramy naszego opowiadania dzisiejszego. Więc trzeba powiedzieć, że w wieku 10 lat Stalin był dopiero na progu tej drogi. Pilny, ambitny i pełen sprzeczności, jakie zaszczepiło w nim właśnie niełatwe dzieciństwo. A więc zbliżamy się już do końca. Więc podsumowując, to dzieciństwo Stalina wykształciło w nim cechy, które ukształtowały jego późniejszą osobowość. Bicie przez ojca nauczyło go tłumić emocje i nie okazywać słabości. Już jako dziecko właśnie zrozumiał, że świat jest niesprawiedliwy, a przetrwać można tylko dzięki sile. W szkole on był znowu ambitny, uparty i gwałtowny. Zawsze chciał postawić na swoim. W Gori, gdzie dorastał, przemoc była codziennością, więc i on nauczył się, że siła daje władzę.
Nie był jednak pozbawiony uczuć. Miłość matki Keke nauczyła go dyscypliny, cierpliwości i pracy nad sobą. Był pobożny, czytał żywoty świętych, a także wrażliwy na piękno literatury i natury. Pisał wiersze, śpiewał w chórze, lubił zwierzęta. Z jednej strony twardy i zdeterminowany, z drugiej wrażliwy i marzycielski. Stalin od dziecka miał właśnie niezwykłą również pamięć, jak i spryt. Szybko zapamiętywał fakty, potrafił manipulować kolegami i zawsze dążył do przewagi. Był pamiętliwy i mściwy. Jeśli ktoś go upokorzył, potrafił odgryźć się z nawiązką. To poczucie, że nie może przegrać, pozostało z nim przez całe życie. W dzieciństwie również nauczył się, że świat to walka o przetrwanie. Ojciec rządził przecież domem przemocą, co stało się dla Stalina pierwszą lekcją władzy. Później sam rządził strachem. Tak jak Beso, wyrósł w przekonaniu, że litość to słabość, a twardość i bezwzględność daje siłę. Dorastanie natomiast w biedzie i nierównościach społecznych rozbudziło w nim bunt wobec carskiego porządku. Widział cierpienie zwykłych ludzi i nienawidził uprzywilejowanych. Egzekucje i okrucieństwo władz wstrząsnęły nim. Wtedy zaczęła kiełkować w nim myśl o rewolucji i potrzebie zemsty na panach. Religijne natomiast wychowanie dało mu dyscyplinę, lecz także wątpliwości. W seminarium poznał książki Darwina i filozofów, które zachwiały jego wiarą. Widząc cierpienie matki i bezkarność ojca, zaczął wątpić w boską sprawiedliwość. Z czasem stał się on zagorzałym ateistą. Historycy natomiast nie są zgodni, jak wielki wpływ miało dzieciństwo na jego przyszłość. Oleg Chlewniuk uważa, że nie odbiegało ono od normy. Stalin miał też miłość, przyjaciół i sukcesy przecież, nie? Brutalne obyczaje Kaukazu nie były wyjątkowe. Wielu przeżyło podobne trudy, lecz nie wszyscy stali się tyranami. A więc podsumowując, te pierwsze 10 lat jego życia ukształtowały w nim Stalina właśnie jako takiego ambitnego, twardego i bezwzględnego człowieka. Nauczyły właśnie go, że siła i wiedza to droga do przetrwania. I właśnie z tej takiej mieszaniny cierpienia, dyscypliny i ambicji narodził się taki człowiek ze stali, który właśnie wierzył, że zwyciężać trzeba za wszelką cenę. No i w sumie dzisiaj zakończymy jego pierwsze takie 10 lat życia, a w kolejnym podcaście skupimy się na kolejnej jego dekadzie życia. Bardzo proszę o zostawienia komentarza, łapki w górę, oczywiście dania suba. Pozdrawiam i do następnego.